Jesteśmy naprawdę błogosławieni przez Pana, dlatego że no tutaj dzisiaj wieczorem, ale też w naszej wspólnocie my właściwie zawsze celebrujemy, czyli świętujemy pojednanie. To jest więcej niż tylko, nie wiem, dojść do kratek konfesjonału i wypowiedzieć trzy grzechy i jakby zrzucić z siebie jakiś ciężar i później wrócić do normalnego życia. Tak naprawdę pojednanie z Panem jest o wiele głębsze i też czasami pozwala nam spojrzeć na nasze życie w zupełnie innym świetle, w zupełnie inny sposób. Pojednanie z Panem wymaga czasu. To nie jest coś, co można zrobić w ciągu kilku minut. Też nie załatwi tego jedno wyznanie czy jedno westchnięcie. Może tak przyzwyczailiśmy się trochę do rachunku sumienia i do spowiedzi, że właściwie robimy to już prawie mechanicznie, bez zastanowienia, bez jakiegoś przeżycia. Ale Pan zaprasza nas o wiele dalej i chce dzisiaj wieczorem też poprowadzić nas do głębokiego spotkania z Nim. Myślę, że to jest ważne, żeby dotknąć naprawdę swojej duszy dzisiaj, swojego ducha. Tak jak mówi Paweł, naprawdę spotkać Boga. Święty Paweł mówi, dojść do głębi naszego istnienia, do głębi naszego spotkania z Panem, tam do tego miejsca, gdzie jestem tylko ja i On, i pozwolić, żeby Jego światło właśnie przeniknęło te głębiny naszego istnienia, to znaczy naszego ducha. To, co jest najbardziej intymne, to, co jest najbardziej osobiste, ale często najbardziej zamknięte w nas. I dzisiaj będziemy zapraszać Pana do tych miejsc, do tych momentów naszego życia, gdzie potrzebujemy pojednania i gdzie potrzebujemy łaski, gdzie potrzebujemy miłosierdzia. Chcę dzisiaj przeczytać fragment z listu do Efezjan, 4 rozdział, który mówi, w jaki sposób przeżyć naprawdę głębokie pojednanie i głębokie przebaczenie i świętować miłosierdzie Ojca. Chcę, żebyście otworzyli pismo, to jest list do Efezjan, 4 rozdział, od wersu 25. Paweł mówi tak: dlatego odrzuciwszy kłamstwo, niech każdy z was mówi prawdę swemu bliźniemu, bo jesteście nawzajem dla siebie członkami. Gniewajcie się, ale nie grzeszcie. Niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce. Nie dawajcie miejsca diabłu. To jest słowo, które nas od razu przemieszcza, dlatego że mówi o pojednaniu w inny sposób. Święty Paweł nie mówi, dobrze, przypomnij sobie swoje grzechy, tylko mówi, najpierw zobacz, gdzie jest kłamstwo w twoim życiu. O co tak naprawdę chodzi?
W tym miejscu, w którym zostałeś zraniony, w tym miejscu, gdzie doświadczyłeś cierpienia, gdzie doświadczyłeś bólu, najczęściej szatan przychodzi od razu ze swoim słowem. Słowo szatana jest przewrotne i słowo szatana jest przeciwne do słowa Jezusa. Jest czymś, co może naprawdę cię zatrzymać albo zniszczyć. Słowo szatana powoduje takie powolne umieranie, takie powolne zamykanie serca, które nazywamy inaczej zgorzknieniem. Kiedy dochodzi już do zgorzknienia, wtedy naprawdę nie widzisz już kłamstwa i nie widzisz też grzechu. Wtedy ci się wydaje, że naprawdę wszystko jest dobrze. Wtedy patrzysz już tylko na innych ludzi, porównujesz się do wszystkich albo zazdrościsz im, ale nie widzisz już w sobie tak naprawdę tego, co Pan widzi. I święty Paweł mówi: odkryj to kłamstwo, zobacz to kłamstwo, odrzuć to kłamstwo, które przyjąłeś. Ja pamiętam świadectwo też osoby, która mówiła o swojej relacji z ojcem, w jaki sposób przez lata przebywania w domu z chorobą alkoholową, gdzie ojciec naprawdę był takim źródłem napięcia, ale też więcej, był kimś, kto budzi lęk, w jaki sposób ona po pewnym czasie przyjęła i uwierzyła w kłamstwo na swój temat, do tego stopnia, że nie potrafiła spojrzeć w lustro, bo wydawało jej się, że jest jakąś po prostu najgorszą istotą, która chodzi po ziemi. To kłamstwo, które pochodziło z grzechu, z grzechu drugiego człowieka, przedostało się do jej serca w taki sposób, że zatrzymało ją na długi czas i nawet straciła wiarę, że kiedykolwiek założy swoją własną rodzinę, że kiedykolwiek spotka człowieka, z którym będzie chciała mieć związek, z którym będzie chciała założyć rodzinę. To wszystko gdzieś zostało stłamszone, to wszystko zostało gdzieś zabite w niej. I przez lata wierzyła w kłamstwo, że nie nadaje się do niczego, że nic nie może się już zmienić, że tak naprawdę jej życie jest przeznaczone tylko do cierpienia. I nawet zaczęła już to sobie tłumaczyć, zaczęła przyjmować takie teorie, które często możecie słyszeć, że to jest taki mój krzyż, że to takie moje życie, że po prostu muszę to teraz przyjąć, że muszę w to uwierzyć, że muszę tak żyć, że nic się tutaj nie stanie, że to jest wszystko od Pana Boga, że to zniszczenie, że to zgorzknienie po prostu jest Jego wolą. I to jest coś, co szatan będzie sączył w twój umysł, w twoją głowę, aż doprowadzi cię po prostu do duchowej śmierci. Twoje serce się zamknie. Twoje serce się gdzieś zupełnie zaciemni i też światło Boga nie będzie już w cię przenikać.
To kłamstwo ma taką moc, że w pewnym momencie zabiera ci całą radość. Nie jesteś w stanie się uśmiechnąć. Nie jesteś w stanie też cieszyć się z tym, co Pan ci daje, a na pewno nie jesteś w stanie przeciwstawić się zgorzknieniu, czyli dziękować. Duch wdzięczności, duch dziękczynienia jest przeciwieństwem zgorzknienia serca. Jeśli nie potrafisz dzisiaj stanąć rano i po prostu bezinteresownie chwalić Pana i dziękować Mu za to, że jesteś, że jest piękny dzień dzisiaj, albo że jest deszczowy dzień, albo że po prostu jesteś z Nim i że zaczynasz od początku nowy czas, to znaczy, że już twoje serce jest gdzieś przeniknięte kłamstwem. To znaczy, że już gdzieś jest zamrożone, już gdzieś jest skamieniałe. I to kłamstwo gdzieś cię dotknęło. Święty Paweł mówi, odrzuć to. To jest może łatwo napisać, ale <laughs> zabiera to czas. Po pierwsze, żeby sobie uświadomić, że to jest we mnie, że to przyjąłem, że to mnie przenika, że to kłamstwo gdzieś w moim życiu jest. To jest pierwszy krok, który trzeba zrobić, aby w pewnym momencie też użyć woli swojej decyzji na to, żeby to, co kiedyś stało się dla mnie prawdziwe, żeby teraz odrzucić. Żeby teraz oddać Panu i powiedzieć nie, w imię Jezusa Chrystusa wyrzekam się ducha sieroctwa. Wyrzekam się tego ducha, który mi mówi, że jestem sama, że jestem sam, że nie potrafię już założyć rodziny, że nie będę miała dzieci, że umrę tak jak moja matka na raka. To wszystko muszę odrzucić. Te wszystkie przekleństwa, które gdzieś zaczęły powoli mnie przenikać i stały się prawdą w moim życiu. I dzisiaj używam swojej woli, żeby, jak mówi święty Paweł, odrzucić to wszystko. Odrzucić to bez nawet medytowania, w jaki sposób i gdzie to teraz muszę, nie wiem, zrozumieć i jeszcze sobie przypomnieć. Pan mówi, odrzuć to. Pan mówi, nie wierz w to. Zostaw. To jest naprawdę od złego ducha. Nie możesz z nim wchodzić w dialog. Nie możesz z nim teraz wchodzić w kompromis. To jest słowo, które cię zamroziło. To jest słowo, które cię zniszczyło. Druga rzecz, którą mówi Paweł, zobaczysz też gniew w sobie. Ale gniew nie jest zły. Wiecie, że jest święty gniew. Jezus czasami ma święty gniew, zwłaszcza kiedy widzi grzech, kiedy widzi nieprawość, kiedy widzi zło. Myślę, że kiedy wyrzucał demona z opętanych i kiedy leczył chorych, to miał święty gniew na to, że rzeczywiście zło weszło przez nasze decyzje, przez nasz grzech weszło i zniszczyło nas, bo On chciał zawsze widzieć nas szczęśliwymi i pełnymi życia. Mówi, Ja przyszedłem po to, żeby owce miały życie i miały je w obfitości. I za każdym razem, kiedy nie widzi tego błogosławieństwa w nas, nie widzi tego życia w nas, to myślę, że ma święty gniew. Po prostu Jezus mówi nie, tak nie może być. Trzeba to zmienić, trzeba to teraz przybić do krzyża. To nieszczęście, które weszło na świat, to wszystko trzeba teraz przyjąć, żeby całkowicie zniszczyć i zniszczyć tą władzę złego. I to stało się na Golgocie, to już się dokonało. Jezus też miał gniew. I myślę, że gniew też jest czasami w nas, to są uczucia, które przechodzą trochę jak fala po oceanie i nie ma co z nimi walczyć, trzeba po prostu pozwolić, żeby przeszły, trzeba pozwolić, żeby minęły, bo święty Paweł mówi, coś, co jest głębiej, może być twoim problemem. Nie same uczucia, nie emocje, które się pojawiają. Możesz mieć złe czy negatywne jakieś wspomnienia, czy nawet uczucia względem kogoś, kto cię zranił, ale to nie powstrzymuje cię, żebyś swoją wolą teraz powiedział, ja chcę przebaczyć. Żebyś teraz użył swojego rozumu i powiedział, nie, ja idę za Panem. Te uczucia nie mogą mnie wciągnąć, to nie może dyktować mi, jak mam postępować, jak mam decydować. Te uczucia nie mogą trzymać mnie z dala od przebaczenia. Z tym często mamy problem, bo ludzie zawsze myślą, no nie, jeśli znowu czuję jakieś złe rzeczy, jak widzę mojego męża, czy kiedy widzę, nie wiem, zdjęcie mojego ojca, to znaczy, że nie przebaczyłem. To znaczy, że ciągle jeszcze, nie wiem, nic się nie wydarzyło w moim życiu. To nieprawda. Uczucia mogą się nie zmieniać i często pozostają gdzieś w nas, ale to nie zmienia faktu, że ja jestem ciągle wolny, aby powiedzieć przebaczam. To nie zmienia faktu, żeby przyjść do Jezusa i powiedzieć: Panie, w Twoje imię, nie przez moje chęci, nie przez moje uczucia, ale Panie, przez Twój krzyż dzisiaj uwalniam tę osobę w przebaczeniu. Dzisiaj chcę uwolnić ją dla Ciebie. Chcę dzisiaj zostawić ją przed Tobą, Panie. Ty przez swoje święte rany, Jezu. To, co mówiła święta Faustyna. Jezu, Ty w swoich świętych ranach, dla Twojej męki, Jezu, wszystko jest możliwe. Dlatego nie patrzę już na siebie i na swoje uczucia. Patrzę, Panie, na Twoje rany, na Twój otwarty bok i mówię dzisiaj w imię Jezusa Chrystusa przebaczam. W imię Jezusa Chrystusa chcę dzisiaj zostawić, chcę oddać. To wszystko jest naprawdę ważne w tym procesie pojednania, żeby bardziej wpatrywać się w Niego, żeby szukać ratunku w Jego spojrzeniu, w Jego miłosierdziu. Dopóki patrzę na uczucia i na to, co być może budzi się we mnie, to będę zawsze szarpany jakimiś falami, które nie dadzą mi spokoju. Tylko w Jezusie mam ukojenie. Nawet od największych moich grzechów jestem ocalony i uzdrowiony tylko przez Jego rany. Dlatego święty Paweł mógł wyjść do ludzi, których prześladował. Możecie sobie to wyobrazić. Paweł wychodzi do rodzin tych, których prowadził na śmierć, przy których śmierci też asystował i on naprawdę przełamał w sobie ten lęk, przełamał w sobie wstyd i poczucie winy. Nie dlatego, że nagle to gdzieś zamieniło się w wielki entuzjazm. On po prostu użył swojej decyzji. Powiedział nie, ja dzisiaj zostawiam to przed Jezusem. To On jest dla mnie tym, który zburzył rozdzielający nas mur, czyli wrogość. Ta wrogość nie ma nade mną już panowania. Moje uczucia nie mają nade mną kontroli. Ja jestem ukryty w ranach Jezusa. I to jest klucz pojednania. Znaleźć na sobie Jego wzrok. Znaleźć na sobie Jego miłość. To jest coś, co Pan zaczyna powoli wlewać w twoje serce. Bo pojednanie i przebaczenie to nie jest zrzucenie ciężaru i pozostanie w pustce. Jezus, kiedy wprowadza nas w pojednanie i w przebaczenie, to od razu chce wypełnić nas Bożą miłością. I dzisiaj też, kiedy rozmawiałem z kimś, kto pozwolił, żeby Pan naprawdę przebaczył jakiejś osobie ciężkie rzeczy, ciężkie grzechy, ktoś powiedział mi wtedy i od razu Jezus mi powiedział: teraz pozwól, żebym Cię kochał. Teraz pozwól, żebym Cię wypełnił. Teraz pozwól, żebym w tą pustkę wlał zdroje łaski. Nie zostań sam teraz, nie zostań tylko zdany teraz na swoje własne pragnienia, ale pozwól, żeby moje pragnienia zaczęły Tobą rządzić. Poddaj się mojemu miłosierdziu. Dlatego trzeba trwać. Trzeba trwać w pojednaniu. Nie można od razu wyjść i biec do normalnego życia bez spotkania z miłosiernym wzrokiem Jezusa. Święty Paweł mówi jeszcze w 30 wersie 4 rozdziału listu do Efezjan: nie zasmucaj Bożego Ducha Świętego, którym zostałeś opieczętowany na dzień odkupienia. Niech zniknie spośród was wszelka gorycz, uniesienie, gniew, wrzaskliwość, znieważanie wraz z wszelką złością. Bądźcie dla siebie miłosierni, bądźcie nawzajem dobrzy. Tak jak przebaczajcie sobie, tak jak i Bóg wam przebaczył w Chrystusie.
To wszystko jest możliwe tylko dzięki temu ostatniemu słowu, które jest tutaj w 4 rozdziale. Tak jak Bóg wam przebaczył w Chrystusie. Tylko to jest potrzebne, tylko to musimy spotkać dzisiaj w Jezusie, to jest Jego przebaczenie, żeby samemu przebaczyć. To jest odpowiedź na pytanie, czy ja będę potrafił, czy ja dam radę się pojednać. Tylko wtedy, kiedy znajdziesz przebaczenie dla siebie samego, dla siebie samej w Chrystusie. Nie ma innej drogi do pojednania i do przebaczenia naprawdę głębokiego. Jeśli przebaczasz sam z siebie i tylko dlatego, że tak wypada, albo dlatego, że musisz, to znaczy, że jeszcze to spotkanie z miłosierdziem się nie dokonało. To znaczy, że jeszcze nie widziałeś tak naprawdę tego, co Jezus zrobił dla ciebie. I dzisiaj pozwól, żeby On ciebie pokochał. Pozwól, żeby On na ciebie spojrzał. Możesz znaleźć czas też jeszcze przed świętami. To jest dobry czas na pojednanie. Też zanim pójdziesz do innych, łamać się opłatkiem, bo to może nic nie znaczyć w twoim życiu, to najpierw spotkaj Jezusa, który chce się połamać z tobą. Najpierw spotkaj Jezusa, który chce ciebie zanurzyć w swoim sercu. To jest jedyna droga do odnalezienia w sobie siły, odnalezienia w sobie woli, pragnienia, żeby wyjść ze swojego zranienia i kłamstwa. I do tego Jezus dzisiaj nas zaprasza, do tego nas zachęca, do tego nas prowadzi, dlatego idziemy w stronę pojednania, idziemy celebrować, świętować pojednanie w Jezusie.